Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Mm, ogólnie to wybaczcie za to, jakie mam włosy, bo y, rozpuściłam koka po nocy i no wiecie, tak to wygląda, ale trudno, no ja Wam tutaj, słuchajcie, pokazuję dopiero po wstaniu, więc każdy się spodziewa, wiadomo. E, zakładamy oczywiście lampeczki. Tym razem nie zapominam, nie zapominam, ale teraz tylko jak mi się spalą, to nie będzie ciekawie. Ogólnie powiem Wam, że dzisiaj się źle czuję przez zatoki, po prostu mam taki katar, że tak mi rozsadza zatoki i właśnie to jest dla mnie najgorsze, bo ja to mam, nie wiem, ja to mam tak ogólnie cały czas, przez alergię i w ogóle. I dzisiaj jest taki dzień, że nie wiem jeszcze, jaki będziemy mieć do końca planu, bardzo możliwe, że pojedziemy mm, z dziewczynami do takiej galerii, która tutaj jest, więc wtedy bym Wam po prostu nagrała to na jutrzejszego vlogmasa, bo nie zdążę Wam tego wrzucić do dzisiejszego. Jeżeli my pojedziemy i wrócimy wieczorem, to nie zdążę Wam tego przez różnicę czasu dodać na dzisiejszego vlogmasa, wiecie, jakbym nagrywała w Polsce normalnie będąc, to bym to spokojnie zdążyła zrobić jeszcze rano kolejnego dnia, a tutaj już nie zdążę, bo kiedy ja się położę spać, no to już przepada, to już jest, do tego momentu mam czas. Więc e, tak to, słuchajcie, zrobimy, że najwyżej po prostu to, co nagram mm, dzisiaj wieczorem, to wrzucę do jutrzejszego vlogmasa e, i tyle. Hej, Arizonkę. Z rana jak śmietana, naprawdę. Najpierw zapalmy sobie świeczuszki, pozwólcie, że to zrobię. No to jest oczywiście też e, tradycja, no. Czekajcie, czekajcie. Serio. <coughs> Patrzcie, już mam taką wprawę, że te świeczki się same zapalają. Rozumiecie? To ja zapaliłam dwie, trzecia się sama zapaliła. Jeszcze mama mi kazała dzisiaj odkurzać cały dom. No, odkurzanie nie jest najgorsze, ale no tak czy inaczej, no przypał. Ale zrobię to później jakoś, spoko, spoko. E, dzisiaj niby miałyśmy iść też na siłownię z Żulową, ale jeżeli wyszły te plany, wyszły te... <gasps> Czemu ja tak rękę nad świeczkę dałam? E, te plany z tą galerią, to nie wiadomo, czy na przykład na jutro nie pójdziemy na siłkę zamiast tego. No, zobaczymy jeszcze, wiecie co. E, więc tak, bierzemy się za otwieranie kalendarzy. E, maseczkowy dzisiaj odpuszcz... Kurde, nie pamiętam. Nie, dzisiaj otwieramy maseczkowy. E, odpuszczamy dzisiaj targetowy. E, tak, jutro będzie targetowy, a nie będzie jutro maseczkowego. E, dzisiaj mamy dziesiątego grudnia. To już jest, co? To już jest prawie połowa vlogmasów? Jeszcze dwa i to będzie już połowa... Wow. Czyli otwieramy sobie e, piątą maseczkę. O nie! Wyjęłam dwie przypadkowo! Oczyszczająca, yy, słodka herbata plus cytryna, peel off. Nakładamy.
Myślę, że możemy. Dzisiaj taki vlog bardziej właśnie luźny, yy, dlatego możemy sobie zrobić tą maseczkę, mogę sobie na to pozwolić. Chociaż dzisiaj będę musiała <laughs> zmontować też sporo, no ale dobra, w sensie nie vlog tam ogólnie filmów, ale dobra, git. W ogóle wczoraj wrzuciłam film z Las Vegas, serio, uważam, że w sensie ten vlog, e, nie wiem, jestem zadowolona, że go wrzuciłam, bo uważam, że to serio fa- fajny był czas, więc cieszę się, że mam z tego vloga. Robimy tą maseczkę, słuchajcie, robimy ją. Tylko wiecie co, ja muszę przygotować, bo mi włosy będą wpadały. Myślałam, że mi świeczka spadła. Dosłownie poczułam coś takiego. Ale dobra, na szczęście nie, mam tutaj długopisik. Od tej strony sobie będziemy tak nakładać, wiadomo, długopisik niezawodny. W ogóle wiecie co? Zastanawiam się dosłownie, czy nie stworzyć sobie... Wow! Jakaś, jakaś pomarańczowa ta maseczka. Czy nie stworzyć sobie jakby kalendarza adwentowego do przyjazdu do Polski. E, czyli do planowo drugiego lipca, tak? Ta, tak, tak mamy zaplanowany przylot. drugiego lipca, jakaś tam piętnasta, szesnasta, coś takiego. I się zastanawiam, czy sobie nie zrobić jakiegoś właśnie takiego kalendarza z odliczaniem, bo ja serio na to czekam najbardziej, ale z drugiej strony trochę załamka, jak będę widziała, ile jeszcze tego zostało, no nie? No nie wiem, nie wiem jak to zrobić. Słuchajcie, nie mogę otworzyć bardziej. Patrzcie, jaki ma kolor. To jest peel off, czyli ona powinna się później cała tak samodzielnie ściągnąć. Zobaczymy, czy tak będzie. Jak to jest peel off, to nie mogę w to włosów wsadzić, bo mi później powyrywa. Możliwe, że kolejne vlogmasy, zobaczymy jak mi wyjdzie z nagraniem tego, będą takie bardziej, że mm, wiecie, takie bardziej zaplanowane, takie bardziej odcinkowe, no nie? E, ale spokojnie i na nich pewnie wtedy możliwe, że nie będę otwierała kalendarzy adwentowych, ale to spokojnie nadrobimy. Tak będę to tak przeplatała, żeby mm, oczywiście wszystko tutaj pootwierać, żebyście nic nie stracili i w ogóle tylko po prostu e, jakoś zobaczymy. No wiecie, żeby też dla każdego coś, coś miłego, tak? No każdy widz, żeby się mógł czymś zadowolić. Jeden woli taki typ filmów, drugi woli inny. Co, coś ktoś tam wierci na ulicy, nie wiem, czy to słychać, pewnie jakiś tam szum słychać, więc sorry za to. Wszystko mi się tu wylewa, no tragedia, no masakra. Super, już znowu sobie prześcieradło pobrudziłam kolejną maseczką. Wystarczy. Mam tu na szczęście zakryweczkę od świeczki, więc ją sobie tutaj potraktuję jako taki ochraniacz na prześcieradło. Jestem ciekawa, czy to rzeczywiście jest peel off. Czekajcie, no nie przeczytam instrukcji, debil. <gasps> Teraz ja tej instrukcji nie przeczytam. Zobaczcie. Po hiszpańsku nie zrozumiem. <gasps> Cały długo... Kurde, nie, nie. Taki syf tu mam przez te... Za, przez zawsze jak skończę vlogmasa, to mam po prostu taki syf na łóżku. Ale okej. Lecimy z kolejnym kalendarzem z Walgreens. On codziennie nas e, tutaj... On jest... Wiecie co ja mam na niego sentyment? On jest kochany, naprawdę.
Bo mimo to, że ma czasem fajniejsze rzeczy, czasem gorsze, to towarzyszy nam co dzień. Codziennie po prostu wzruszam się, jak na niego patrzę. Nie wiem, mnie wzruszają, słuchajcie, jakieś dziwne rzeczy. Ja mam coś takiego, że jak coś się serio dzieje, to ja się potrafię w ogóle nawet śmiać. Śmiać oczywiście nie w sposób, e, że, się, że mnie to śmieszy, tylko po prostu taka jest moja reakcja niekontrolowana. E, I później dopiero sobie to przeżywam na swój sposób. Ale jak jest jakieś, ja nie wiem, zrobię sobie jakieś wspaniałe jedzenie, to ja się potrafię wzruszyć. Normalnie na przerwie, pamiętam kiedyś, że byłam w szkole jakąś babyczunię, to ja po prostu się wzruszyłam, normalnie ryczałam. No ja naprawdę, ja jestem normalna, mam jakąś nieza-, niezachowaną psychikę. E, dobra. Więc on jest po prostu, no wspaniały. Dzisiaj dziesiątka. O! To jest to, na co czekałam. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Jeszcze później będzie dwadzieścia trzy ogromne. Gdzie jest dwadzieścia cztery? A tu, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć to już małe. dwadzieścia trzy będzie ogromne i mam włosy w tej masce. Nie, nie. Czy wy to widzicie? To jest straszne. Co ja robię? Więc otwieramy sobie tą dziesiątkę. Jaram się, jaram się, takie duże. Wiadomo, to jest takie myślenie małego dziecka, tak? No, że jest coś duże, no to musi być fajne. Ym, albo, że jak byłam mała, na przykład wolałam, jak ktoś mi dał e, pięć groszy w e, jednogroszówkach niż dziesięć złotych w papierku, bo więcej, więcej, więcej pieniążków, tak? Jak jest pięć groszy w, w jednogroszówkach. Nie, no nie mogę tego otworzyć. Dobra, słuchajcie, oszukam trochę. Okej. Otwieramy. Ale on już mi się rozwala. Ten... Przez to, że to wszystko jest tak obok siebie, to to się już tak rozwala. Gdyby było pomieszane, to... No nie. O, właśnie zastanawiałam, co mnie tak parzy. Zapomniałam, że to te... Kurde. Zastanawiałam się, czym ta maseczka mnie tak parzy, a to te lampki, ja mam je we włosach. <gasps> Wow, paletka! Paletka! Do oczu! Siedem cieni. Bardzo fajne kolory, bo wiecie co, w takich kalendarzach to często są jakieś takie y, badziewne, a tu naprawdę ładne. Y, taka kolorystyka cieni lubię, lubię coś takiego, bo y, wydaje mi się, znaczy tak, nie jest to według mnie y, paletka samowystarczalna, że ona tylko wystarczy. Mam jedną taką z Makeup Revolution, gdzie mamy cień do konturowania oka, mamy później jakiś ciemniejszy, mamy jakiś brokacik, a tu mamy tak, mamy trzy brokaty, mamy e, cztery maty, ale na przykład takiego jasnego właśnie do wykonturowania oka nie. Wiadomo, bronzerem można to zrobić, ale tak, żeby sama paletka była super, wiecie, w stu procentach wystarczalna, to niestety to taka nie jest. A ostatnio zaczęłam na to patrzeć, bo jak się gdzieś jedzie w podróż na przykład i trzeba wziąć jak najmniej rzeczy, to warto mieć taką jedną właśnie paletkę, która nam zawsze uratuje dupę. Dobra, nie mogę tego otworzyć. Nie mogę tego otworzyć. No dobra, trudno, słuchajcie. Mamy tutaj, jeszcze raz Wam pokażę, żebyście mogli się napatrzeć. Fajna, jaram się e, tą rzeczą, tym produktem.
Git. Ciekawe, jak będzie z cieniami, ale w sensie, czy tam się będą usypywać i tak dalej, teraz tego i tak nie przetestuję. Właśnie ktoś mi podpowiedział e, taki pomysł z Was na film, e, żeby zrobić, w komentarzu ktoś tam napisał pod ostatnim vlogmasem, żeby zebrać te wszystkie kosmetyki z kalendarzy i pod koniec grudnia nagrać właśnie film, gdzie robię makijaż tymi kosmetykami wszystkimi. I to nie jest głupie, to jest spoko, bo tutaj Wam tylko pokazuję, a tam będziemy mogli przetestować. Więc yy, jak nie zapomnę, to myślę, że można to zrealizować. I tutaj mamy z Reese's, no już wiecie, nawet się nie spodziewam, że będzie coś fajniejszego niż te takie gówniane yy, te jakby lentilki. One są dobre, ale co to jest, żeby to dawać codziennie w kalendarzu? No jakby, wiecie, no naprawdę. I jeszcze ja ten kalendarz tak długo czeka, nie... Nie, nawet wiecie co, no, nawet słów już nie będę na to marnowała, bo szkoda strzępić ryja na coś takiego. Tyle Wam powiem. O! Ale parzy, ale parzy. Dzisiaj chciałam wam, z Wami, do Was przyjść z takim specjalnym poradnikiem, bo tak samo jadłam Oreo. A i w ogóle jeszcze wybaczcie, że Wam wczoraj tego ciasta nie pokazałam do końca, dlatego że <laughs> słuchajcie, nie zdążyłabym wrzucić, zrenderować i później przesłać filmu i jeszcze go opublikować. Nie zdążyłam tego zrobić. I później już było za późno po prostu, no więc... Mm, ciasto było najlepsze na świecie, po prostu było najlepszym chyba ciastem, jak jadłam w życiu. Naprawdę, było po prostu cudowne, wspaniałe. Jadłam sobie je z lodzikami waniliowymi, nie mogłam. I zjadłam to dwa razy. E, więc y, Oreo sobie jadłam i stwierdziłam, że kurde, bo wiedziałam, że Wam kiedyś pokażę jakieś prawidłowo Oreo, a tego nie zrobiłam. Więc musicie wiedzieć, jak, bo wiecie, to, to nie jest takie proste. Jemy sobie Oreo, spoko, każdy je niby jak chce, ale to tylko Wy, jeżeli się nauczycie dobrze jeść, będziecie w stanie wydobyć z niego te takie najlepsze walory smakowe. Bo to nie jest e, takie oczywiste, że dla każdego Oreo będzie smakować tak samo. Nie. Jak się je dobrze je, to ono jest lepsze. Ja na przykład dlatego nie lubię jeść Oreo, gdzieś ktoś mi zaproponuje, a chcesz Oreo? To ja tak, kurde, nie. Wolę sobie w łóżeczku wziąć Oreo, wziąć mleko, przygotować dwie ręce, dokładnie wszystko y, zrobić, żeby wydobyć z tego dobry smak. Wiecie, albo ktoś na przykład bierze czekoladę i ją gryzie. I tak <laughs> je. Co to jest w ogóle? Ja nie wiem, więc e, obojętnie jakie Oreo, ja tutaj mam akurat takie, ale to nie ma znaczenia, wiadomo, że najlepsze jest oryginalne z tych smaków, które ja przynajmniej jadłam. E, no i mleczko, szeroki kubek, nie musi być aż tak szeroki, bo ja tutaj akurat nie mogłam znaleźć waszego, bo były w zmywarce, a znowu inne były za wąskie, ale musi być taki dosyć szeroki, żeby nam się na spokojnie ręka zmieściła. E, mleko. Teraz tak, e, mleka nie wlewamy na, e, do samego końca, nie ma to sensu, do samego dołu też nie, tak z połowę.
I mleko podgrzewamy w mikrofalówce, ja zazwyczaj przez trzydzieści sekund, żeby ono nie było za gorące, bo to jest źle, ale żeby też nie było za zimne. Ewentualnie latem, jak macie mega, mega ciepło, to takie ultra zimne mleko jest spoko, jako taka fajna przekąska, ale to jeżeli naprawdę jest Wam gorąco. A tak to to nie. I teraz tak, bierzemy sobie Oreo. Oczywiście, żeby walory smakowe były najlepsze, trzeba... Ach, słuchajcie, wąchać się. Nie mogę. Ten kremik, ta obudowa, z jednej i z drugiej strony cudo. I teraz tak, bierzemy sobie w prawą rękę Oreo. Jeżeli jesteście praworęczni, to w prawą, dlatego że to jest ważne, bo musicie bardzo dobrze wyczuć, kiedy będzie ono gotowe do spożycia. I tak, i maczamy, słuchajcie, nie robimy pyk, pyk, tylko tak, wkładamy do połowy, tak żeby wasze ostatnie, ostatnie kawałki palca i dotykały tego zamoczonego, ale żeby Oreo nie było całe zamoczone, czyli połowa, a palec jest tak, kończy się, no słuchajcie, no tak po prostu. Zamaczamy połowę tego Oreo. I teraz tak, trzymamy chwilę i kontrolujemy końcówkami palcy, opuszkami, czy ono jest już odpowiednio rozmiękczone. Nie wyciągamy. Ja Wam, kurde, no nie mogę tego dobrze pokazać. O, widzicie, jest tutaj. E, trzymamy. Trzymamy i kontrolujemy. Jak zaczyna nam się tak rozpadać pod palcami, tak. Bo najgorsze, co może być, to wyciągnąć to Oreo i zawieść się, że za wcześnie wy- wyciągnęliśmy. Albo nie zdążyć wyciągnąć i wyciągamy połowę, bo nam odpada. Więc tutaj trzeba bardzo dobry moment wyczuć. I uwaga, uwaga, czuję, że to może być zaraz ten moment. I teraz dlatego nie zamaczamy całości, żeby tą połówkę drugą zrobić na drugi raz. Uwaga. O! Idealny moment. Idealny. Lepszego nie mogłam sobie wyobrazić. I zjadam to, co jest takie rozmiękczone. I teraz tą połówkę wkładam. I ją już mogę nawet puścić. Mm, to już jak tam mi się chce. Ale puszczam, ale ona i tak będzie pływała sobie na powierzchni i sobie kontroluję, czy ona jest już gotowa do spożycia, czy nie. Mega. To mleko jest bardzo ważne, bo gdy zjemy już całe Oreo, jedno, to troszeczkę sobie popijamy. Nie pijemy za dużo, nie pijemy za mało. A jak już zjemy wszystkie Oreo, to to mleko będzie o smaku Oreo, bo tam będzie bardzo dużo tych różnych okruszków. Więc naprawdę to jest spoko. A jak jemy dużo, czyli ja tak często robię, jak coś oglądam, to jem, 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 to ja sobie już, słuchajcie, robię fabrykę. Czyli po prostu wrzucam jedno Oreo jem, w czasie jedzenia biorę kolejne i wrzucam już całe do tego kubeczka, tylko że wtedy jak wrzucę całe, to ono się bardzo łatwo rozpada, więc całe jem od razu, kolejne wrzucam i ono się produkuje już, słuchajcie, i naprawdę to jest bardzo dobry sposób. Więc um, Właśnie spoko jest to słowo enjoy, bo mogłabym Wam powiedzieć, że enjoy wasze Oreo. Nie wiem, jak to powiedzieć e, tak dobrze, żeby przekazać to samo. Cieszcie się teraz waszym jedzeniem Oreo e, właśnie tym sposobem, bo naprawdę korzystajcie z tego, bo to jest sposób niezawodny. I na reklamach pokazują źle, bo tam kiedyś były reklamy przekręć, polisz, zamocz. Słuchajcie, y, testowałam, okropne, y, w ogóle nie oddaje walorów smakowych. Więc naprawdę, kto przetestuje ten sposób, proszę pisać w komentarzach. Nie, no nie spodziewam się innych komentarzy niż, że ten sposób jest świetny. Zaraz się, moi mili, z Wami żegnam, zaraz będę zmywała tą maseczkę. Dzisiaj mówię, taki y, luźniejszy vlog mas, dlatego że no powiedziałam Wam, jakie są plany i tak dalej. Poza tym strasznie się źle czuję. Będę musiała jakąś tabletkę wziąć chyba. Y, I będę Wam dzisiaj oczywiście jeszcze nagrywała, po prostu jutrzejszy będzie wtedy taki troszeczkę inny. A może właśnie mi się jeszcze uda nagrać em, z tymi jak... O! Oła, oła, oła! Jak są na święta ozdobione domy, to wtedy też właśnie mam, bym Wam wrzuciła i po prostu kalendarze z tego dnia sobie otworzymy. Później spokojnie, spokojnie, wszystko będzie zachowane. Na koniec dla wytrwałych jeszcze oczywiście mamy kolędowanie. E, ostatnio śpiewałam coś innego, wiecie co, Jezus Malusieńki. E, I ogólnie uważam, że wiadomo, świetnie jak każda kolenda poszło, ale e, wy mi ostatnio proponowaliście jakieś takie kolendy, które chyba mi nie, nie podpasowały. No słuchajcie, no Gloria, Gloria, to przecież w ogóle y, to nie da się wydobyć dobrych dźwięków z tego. To musi być kolenda przemyślana, żeby naprawdę ona miała dobry dźwięk, tak jak do szopy. Do, wiecie, to, to zaczyna się tak, idzie tak, idzie tak i to naprawdę to, to jest dobre. Do szopy. Hej, pasterze! Tata tam jest za ścianą, pewnie się dziwi. Trudno. Chociaż już może są przyzwyczajeni. To już jest dziesiąty vlogmas, więc myślę, że rodzice już są przyzwyczajeni. A parzy mnie straszliwie szyja. Straszliwie, słuchajcie, mi parzy. Ja Wam powiem, że rozmarzam codziennie przed pójściem spać. Ja, ja do Was mówię jak do, słuchajcie, pamiętnika, jak do, jak do siebie po prostu. E, zawsze przed pójściem spać tutaj sobie wyobrażam, że już jesteśmy w Polsce, bo ja jednak, ja nie sądziłam, że ja będę e, tu miała taki z tym problem. Naprawdę czuję się bardzo odizolowana. To jest fajnie, wiadomo, no Stany, wow, nie każdy ma taką szansę. Jest to, ja doceniam to, zdecydowanie to doceniam, ale czuję się jednocześnie odizolowana i jednak chciałabym wrócić jak najszybciej do tej Polski, więc Mam takie, mam, no mam takie, wiecie, słabe samopoczucie tutaj ogólnie. Myślałam, że będzie lepiej, a naprawdę e, psychicznie nie wiem, czy miałam kiedyś gorszy okres, w sensie nie mówię tu o O C D, bo O C D to jest troszeczkę inna sprawa, tak mówię o takie samopoczucie takim, takim właśnie tego typu, bo ja dosłownie przez to, że właśnie tak sobie o, o, o tym myślę i tak dalej, to ja sobie wręcz nakręcam jakieś kompleksy, których nigdy nie miałam i nie, to jest serio dziwne. Teraz co prawda mam dużo roboty z tymi filmami i tak dalej, codziennie mam tak, że praktycznie się nie wyrabiam z tym, co mam zrobić, ale jak mam taki luźniejszy czas i wiecie, nie mam mojego żuliczka, nie mamy psa, nie mam znajomych, nie mam, no wiecie o co chodzi, to ja sama sobie tak strasznie kompleksy napędzam, że nigdy nie miałam czegoś takiego, wiecie. Więc no to naprawdę to nie, nie jest dobre, jest to wręcz bardzo dziwne. A jeszcze gdybym nie brała tych leków, które biorę na O C D, które niektórzy też biorą na depresję, bo ja mam akurat na O C D, ale ja się stosuję też podobno na depresję i chyba na jeszcze coś tam, no nie wiem, bulimię chyba. To ja nie wiem, czy by mocniej mi psycha nie siadła, bo niby one są antydepresyjne też, więc dlatego myślałam o zrobieniu tego kalendarza adwentowego, że załóżmy co tydzień otwieram okienko, albo nawet nie okienko, tylko zrobienie czegoś, nie wiem, że nawet wykreślam cokolwiek, na przykład każdy poniedziałek i wtedy wiecie, poniedziałki się często dzieją, Cie-, częściej są poniedziałki niż piątki, w sensie tak w naszej głowie, no nie? Częściej mamy on znowu poniedziałek, a piątki są rzadziej, dlatego poniedziałki, bo będę miała je częściej i na przykład jeżeli ja bym wiedziała, że nie mam nic do zrobienia w ciągu dnia, to spać jak najdłużej, spać jak najdłużej, żeby szybko minął ten dzień. Wiecie o co chodzi? To jest dobry, dobry patent. Więc żegnam się z Wami, moi kochani widzowie, przekazuję Wam atmosferę świąteczną, obsypuję Was śniegiem oczywiście. Pamiętajcie o Oreo, macie zjeść, to jest zadanie domowe ode mnie, macie zjeść to Oreo, idziecie teraz sobie do sklepu, kupujecie, chyba że macie, to wyciągacie, robicie tak jak Wam powiedziałam i piszecie komentarz. Trzymajcie się, pa pa!